Witam was w kolejnym odcinku Brawl Stars. Dzisiaj będę, co będę? O! Tak. Chwila. Muszę sobie wybrać nagrodę, widzę, subskrybujcie kanał. Jest! No w końcu to jest! No nie, dobra. Pierwszy poziom, ale i tak bardzo dobrze. Dzisiaj będę grał na Zadymie, widzę. Głównie Piper i <coughs> Mortis. Raczej nie będę niczym innym grał. Oczywiście nie ma modyfikacji, oczywiście. No i lecimy, widzę, subskrybujcie kanał. Jestem trochę chory, ale no daję, nagrywam nadal. Żebyście wiedzieli, że jednak nie umarłem. I że nie przestałem nagrywać. Tak, lecimy, mamy dziwnych przeciwników. W sensie jakby słabi są. No, jest! No, ale z naszym teammate'em widzę, to tak średnio bym powiedział. Idzie. No tym Surge'em. Cyk, ale zbejtowałem. Dobra. Chodź tu, Jessie. Brawo, Surge. Dobra, widzę, nasz teammate ogarnia. Dawaj. Wejdzie. No nie wejdzie, no i znowu. Dobra, hyper. Co to jest za gadżet jakiś? Aha, że dalszy zasięg. Nie, Mortis. Panie, co ty żeś zrobił, Mortis? Widzowie, tylko ja umiem Mortisem grać chyba w całym Brawl Stars. No może Tonix umie i Physics i tak dalej, ale słabo, słabo, słabo. No słabo, no słabo grałem. Lub. No nie, no to są żarty jakieś, żeby można było leczyć. Aj, nie została. Dobra, więc sobie lecimy prawą flanką. No nie, no człowieku, no co to jest za jakiś cheat? No nie no! Chłopie! Czy to powinno być zaliczone? Co to jest? Dobra, lecimy drugi hyper.
No i S. S, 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 widzowie, S. S, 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 S. Łatwo, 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 widzowie. MVP jestem. No i 6-2, 75 obrażeń. Dzisiaj ponownie widzę loadout Piper to jest tak, 11 poziom, Hypercharge, Star Power, szybsze przeładowanie, gadżet, no ten pistolecik, ten rewolwer i geary, czyli wyposażenia, to widzenie i siła. I to są geary, które jakby są bardzo przydatne. Na przykład byłem wkurzony, że mnie ciągle Piperka nawalała, to już wiem czemu. Bo to poprzez ten gear. Czy tam gear. Czy to wyposażenie, więc sobie no jest plus. Kurde. Uciekłem tylko, ale auto aim widzę. U. Uuu. Uuu. Uuu, ale łatwo, widzę. Wszystko auto aimem. To jest śmieszne. Widzę, widzicie? Widzicie, widzę? Uuu, widzowie, jakieś 5 killi miałem w tej rundzie już. 5-1, 5-0 mam chyba. No i cyk, pyk, cyk, pyk, cyk. No i nie. Się spruło, widzowie. Mogłem to lepiej zrobić, czyli później. Nasz Mortis niby się skilluje, ale taki średni bym powiedział. Więc smutna emotka. Dobra, masz tutaj. Kopsniemy. Aha, dobra, bo to Spike. To dlatego mnie tak załatwiono. No dawaj, Mortis, ult! No nie, Mort. Dobra, no nie, dobra. Killnięty. No jak mnie znowu zabije ten gnoj. Dobra, nie zabił.
Aj, kurde, ja nie wiem, widzę, co teraz ja zrobiłem aktualnie. Ale dobra, załatwiony Spike, ten mnie, Pipa załatwiła mnie i mamy drugą bramkę, widzę. Passa 8, 7-4, no Mortis według mnie nie powinien być gwiazdą gry, no ale cóż. Jeśli tak, to niech będzie tak, jak jest. I my lecimy po odbijanie Piperki na razie. 687 na, 688 na 800 pucharków. Mortis zaakceptował, gram ponownie za tę sekundę. Szczerze widzę, jeśli jeszcze raz tak zrobi, to ja chyba w następnej rundzie nie gram ponownie. Tylko otwieram star dropy i lecimy. Od razu walnął. Dobra, Mortis dostał. Dobra, nie, dobra, chłopie. No dobra. No nie, kurde. Ult się użył. Za dużo panikuję, widzę. No dawaj dłuższy sprint, brawo Mortis. Widzę, jako doświadczony gracz Mortisem wiem, jak Dynamike będzie strzelał, no tutaj akurat w tej sytuacji. Nie! Coś mnie... Nie, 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 nie. No nie! Jak nas z czterech, trzech wszystkich zabili? No to jesteśmy w dupie. I passa 8 zakończyła się w taki sposób, widzowie. Ale odcinek jeszcze nie. Otwierałem Star Dropa. A, takie. No i o to chodzi. Dobra, 19 pucharków. Dobra, zobaczymy, czy gościu, czy Misiek 3-5 zaakceptuje zaproszenie. I ja w tym czasie lecę Piperku, ponieważ po co marnować czas? Dobra, my wygramy to, widzę, my to wygrywamy. No jakby Buzz to jest takie główienko na Piper. Już nie mówiąc o gadżecie. No ale mój aim. Nie, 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 bo on sobie ulta ładuje, no. Brawo, Mortis! Dobra, widzę, słuchajcie, ten Mortis to on kieruje nas.
Nie, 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 tu ktoś jest. Uuu, Mortis. Brawo, Kingu Sein. No, brawo, Mortis.
Come get it.
Uuu, Mortis znowu dostał klepę. S. No i tak, widzowie, <clears throat> wygrywamy znowu. Patrzę jeszcze nasz przyjaciel. Nie, on jest w bitwie. Nie, on chyba jest offline. Kurde, a ja chciałem otworzyć sobie Star Dropa. Ja miałem za darmo tam. W karnecie. 5040 ma HP chyba Dyna, czyli ma bez tarczy. I mamy tutaj takich słabiaków, takich podstawowych. Dostał, dostał, dostał i się nie odzywa. Może będzie mi tak podskakiwał. Nie macie funk. Nie, no jak on to mógł strzelić, no. Miał dwa koła.
Give me some sugar.
Dobra, ale dostał. No i mamy bramkę. Ja mam Hypera. Że ja go od razu nie używam. Tylko jak będzie większy problem. Noż kurde. Jakiś rusek widzę nam strzelił, to jest zniewaga. No i znowu minus 7 plus 1 czy 2?
Sugar and spice.
Na minusie jestem. Dobra, 1000 mam. O, dobra, to jest właśnie asortyment Piper. Lecimy na zadymie. <clears throat> Jak widzicie, sobie widzę, ja jestem bardzo dobrym graczem Piper. I subskrybujcie kanał. To jest Fang. To po prawej chyba tak.
Give me some sugar.
No, to jest Fang. Brawo, Bull. No to mi się 3-5 jest offline. Ej, nie strzelimy bramki. No, nie mówiłem.
Po prostu chciałem się zadać HP dodatkowe. No i mamy to.
This ain't my first
Połowa hypera co najmniej. No, co najmniej połowa hypera wbita. Serczyk dostał mocno. No i ustrzelony. Cyk. Dobra, to nie było za dobre. Ale przynajmniej Dynamike'a wolne. No ból jak na hypery teraz, no to Dyna leży.
Give me some sugar.
Tak? Leży? No nie wyszło, widzowie, z tym Surge'em, tak jak chciałem. No dobra. Dyna, widzowie, jest ogarnięty, chociaż nie ma skina, szkoda.
Your manners.
Łatwo. Ja nawet nie wiedziałem, że coś tam się dzieje. 3, 2, no dobra, plus 8 pucharków, 690 na 800, czy jeszcze 160 pucharków, żeby wbić 25. rangę. I jeszcze 50 dodatkowych. No nie, dobra, 140. Żeby... No nie wiem, dobra, ważne, że trzeba odrobić. Dobra, widzę, że mamy tu takiego enemy. Dobra, została. 3400 się dostanie, to już się leży, nie? Nie? No, to jeszcze chcę więcej. No i masz.
Oh, sweetie.
Czy było jęczeć? Nie. Kurde, no ja ją dotknąłem? Nie, nawet. Aha. Tu Mortis po prawej pewnie. Nie no, chłopie. Jakby Piperka lepiej tym pistoletem celowała, to by może się udało. Nie! Nie, tu Mortis zaraz przyleci. Dobra, jednak nie. No to jestem
I'm done.
w nie powiem czym. No nie, dobra, nasz Mortis to jest jakaś kurde pomyłka. Ej, no jakiej nie mogę widzieć, przecież ona jest ukryta.
Dawaj, Mort. Brawo, Mortis. Mamy to. Brawo, 1-1. Będzie się postarali moi, bo ja ciągle się staram. Nie ma go. Ale tak szczerze to oni mieli dużo. A wszystko wyeliminowaliśmy. Tak szczerze to tam ci mieli dużego farta, po prostu Mortisa puścili. No i mamy to, widzę, niedługo 700. Czyli 23 ranga. Dobra, Serczy, musisz grać ponownie, jak chcesz, to możesz. No, zawsze jest taki wybór, no ale dobra. No i git. Nie przepadałem za gościem. Jak widzę, teraz dadzą mi Bulla Mortisa, to będzie zadyma. Chester i Mortis. No dobra. O Jezu, przeciwnik to boty. No to boty. Jeszcze śmierdzi botami. Zawsze jak się ma, widzę, Mortisa i nie ma się skina, to się bierze Mortisa z cylindrem. A nie kurde łysego. No boty. Ła! No chłopie, nie, dobra, ja nienawidzę Rico, widzę. Zultuję na Chestera, nie? A ja go zabiję Chestera, na pewno. On musi, no mówiłem. No nie, no Chester, no nie! Ty idioto, Chester, jedna kupo szajsu.
Come get it.
Ty skur... Po co ja to zrobiłem? To gówno, no! Chcę mieć nędznik za tego zasrańca. To jest jakieś gówno, widzę. To jest jakieś gówno. Po prostu to jest jakieś gówno. 17 minut. To jak ja znowu przegram Piperką drugi raz pod rząd, no chyba tak będzie, no to ja zmieniam postać na Mortisa, tak? No. Co ja powiem? Pierwszy. Drugi. Trzeci. Kurde.
Czwarty. Albo piąty. Ja widzę, ja już mam 5-0. Podaj. Kurde, no nie mogłem inaczej. Szósty. No, Mortis jest pewnie. <clears throat> Nie ma. Kurczę, szkoda, że zabił Rico. Mortisa. Nie. Szkoda, że Edgar zabił Rico. Mhm. Zaraz drugi hyper. Drugi hyper. Kurde! Dedłem od takiego szmaciały. Od Edgeya. Prawda. Rozwalona baza. No ja jestem szczęśliwy. Tak. Nie, nie mów nie. Czemu mówić nie?
You're welcome.
Nie no, człowieku, jak on mnie... Aha, bo ja mam mniej HP, dobra. To czemu ja się nie podniosłem, co?
This ain't my first rodeo.
Czemu ja ulta nie użyłem? Tego nie wiem.
Kiss my. You're welcome.
Nie ma tak. Nie ma tak. Powinniśmy już wygrać, widzowie. Uuu, Mortisek. Tyrico. Tak! Brawo, lasagna! Lasagna górą. O, chłopie, 13-3. No to jest mistrzostwo. I jeszcze mnie skudosowali. Bardzo dziękuję za grę tą Piperką. 13-3 widzę. Widzieliście kiedyś jaki wynik? Wzorowałem każdego. Dobra, dobra, dobra. To ich będzie na S.
Sugar and spice.
Cyk! No nie!
Oh, too bad.
S.
Kiss my.
No chodź tu, Bibi, chodź do krzaka. No czemu nie?
You're
Nie podniosłem się, ale to i tak by nic nie dało. Dawaj Mortis, no dobra, brawo Mortis. 1-0. Łatwo. Ja już mam hypera? No mam. No widzę, widzicie. Pro gaming. Uhuhuhuhu. Na bliziutko. No i łatwiutko. No i widzowie, 7-1. Krótka piłka, krótka gierka. Ponownie, no jeśli Fake zagra ponownie, widzę, ja nie mam nic przeciwko. No i pięknie, cały team ponownie gra. Jesteśmy wszyscy super. Strzelamy bramki i w ogóle fajny team, widzowie, się trafił. Same ziomki. Meg. No Meg to ja zabiję szybko. Mortis kontruje, Rico kontruje. No to. Rico, Koko, coś tam wokół. No w sensie ja wiem co wokół, no ale nie powiem. Nie. Dobra. Trudno tak trochę. Bym mógł powiedzieć. Dawaj, Feng! Zero krzaków, zero krzaków. Nie może być, nie może być. Ajajaj. Dobra, widzę. Właśnie widzieliście moje ostatnie dwa popisy. Teraz lecimy rewanż Mortisem. Za to wszystko, co mi zrobili, czyli zminusowali moi teammate pucharki na Mortisie. Ponieważ widzę, jak się gra samemu Mortisem, to najlepiej chyba na solo. Na takich rangach, bo same boty widzę się trafiają. Co to jest za postać ze SpongeBoba? Co to jest? Nie skomentuję tego, widzowie, ponieważ się stało bardzo nieprzewidzianie. A to Jessie jest, dobra. Dobra, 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 dobra. No nie, no kurde, no. Ja Chestera nie mogę podjechać przez to. A teraz ma mnie na 3 hity. Jak nie na mniej. Jeśli jeszcze ulta użyję, to jestem w dupie. No mówię o tym, nie? Jestem w dupie, jak mi ulta użyje. No przepraszam, że mówię, że jestem w dupie, no ale to prawda. Cała święta, cała prawda, no.
Dawaj! Brawo, Maisie. Dobra, widzę, to będzie ostatnia gra Mortisem jednak. Definitywnie. No, na zakończenie taki Mortis, nie? Łatwo. A moglibyśmy, widzowie, sobie nawet nie poradzić. To byłoby mało prawdopodobne, ale tak mogłoby się stać. Łatwo. I widzowie, takim akcentem bardzo pozytywnym kończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie. A, jeszcze nie, jeszcze nie. No i to jest dopiero, widzowie, piękny akcent. To się nazywa. O to chodzi. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie.